Jesteśmy świadkami cyberataków ze strony Rosji, jesteśmy świadkami dezinformacji wynikającej z konfliktu na Ukrainie. Proszę powiedzieć, jak wygląda sytuacja w tym momencie? Czy, czy tych cyberataków i tej dezinformacji jest więcej, czy jest jakiś trend spadkowy? Na, na jakich kanałach głównie pojawiają się nieprawdziwe informacje, czyli fake news?
Dzień przed inwazją y, obserwowaliśmy bardzo duże wzmożenie y, działań dezinformacyjnych na rzecz, y, na rzecz Rosji, dotyczących przede wszystkim, y, nazwijmy to wprost, y, dyskredytowania obywateli Ukrainy oraz ukraińskiej państwowości do samoistnienia, a zarazem chwalenia działań Federacji Rosyjskiej, jeśli chodzi o ewentualne, prawda, wkroczenie czy ewentualne działania zbrojne. My, nas to bardzo zastanawiało, dla tak duży wzrost, jeśli chodzi o, patrząc na, patrząc na to, że jeszcze nie było inwazji. Następnego dnia rano dowiedzieliśmy się, dlaczego, tak, dlaczego takie działania były wzmożone. Później mieliśmy, widzieliśmy bardzo dużo dezinformacji dotyczących przede wszystkim cen paliwa i braku, braku pieniędzy w, automat, w bankomatach. To, co jest ważne, co warto, te same grupy, które atakowały polską żywność, były forpocztą ataku, atakującą, jeśli chodzi o ceny paliwa, o braki, o wzrosty cen paliwa, o to, że zabraknie żywności i tak dalej, więc to jest też bardzo ciekawe. Na chwilę obecną jesteśmy ponad sto piętnaście, chyba sto dwadzieścia godzin po, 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 po rozpoczęciu tego bandyckiego ataku Rosji na, na Ukrainę. To, co dzisiaj obserwujemy, to jest ewidentny spadek różnego rodzaju prób dezinformacji o prawie czterdzieści procent, ale należy też pamiętać, że tutaj bardzo ostro i bardzo aktywnie działają internauci organicznie, zwalczając wszystkie próby, jakby nazwijmy to, dezinformowania na różnych polach, od paliwa poprzez zwycięski marsz na Kijów, poprzez informację dotyczącą, że cała wojna jest na, nagrywana w Niemczech, tak? I tak naprawdę nic się nie dzieje, więc jest tego całe pole do, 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 do działu, jakby całe pole do popisu.